Odcinku, jak mówiłem, będziemy dobijać 42 tysiące pucharków na... Będziemy chyba grać Angelo na takiej oto mapce. Bardzo w ogóle mnie to szybko zeszło. Grałem, no w sumie dzisiaj to w sumie równy tydzień minął od tego i bardzo, nie wiem, jakoś szybko to wbiłem. Brakuje mi 11 pucharków, więc lecimy. Już to jest mój trzeci film i no już nie mam w sumie takiego stresa. Pamiętam ten mój pierwszy filmik, który nagrałem, to no mega był stres. Ale teraz już coraz lepiej. W drugim filmiku już miałem taki luz. Jakby teraz, no w sumie też mam luz, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Nie mogę znowu popełnić tego samego błędu, że tyle też gadać, ale trzeba coś gadać. I zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale, bo będzie mój kanał coraz bardziej się rozwija i coraz więcej filmów będzie wpadać. Dobra, on ominięty. Tak, Piper mi headshota nie dała zaraz. Co jak ta gierka pójdzie. No nie mówcie, że będzie przegrana gierka. To jeszcze pierwsza. Dobra. Dobra, leży.
You got served.
7 osób jeszcze jest. Ja ten musiał gadżet nie zmarnować. Ale ten bo widać, że trochę upośledzony. Co on robi? XD. Dobra. O kurde, no teraz to no ładnie pocisnął. Niedługo może jeszcze wleci jakiś filmik. Jeszcze jak będzie jakiś opening. Oj, Darwin zabił. 11 cubów. Teraz chwilowo byłem cicho, bo teraz się chciałem skupić. Także. Ej, chyba nawet już będę mieć.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Tak, 12. I mamy 20, 4, jakie 20? 42 tysiące pucharków. Jedna gierka wystarczyła, ale to trochę za nudno, bo no raczej to nie będę zbyt ciekawe. O, w ogóle nie nagrałem filmu, ale zaraz coś pokażę. Kupiłem sobie fajnego skinka, bo miałem 5700 błyskotek. Czekaj. O, takiego fajnego skinka do Gina sobie kupiłem. Ciemny Samuraj Jin. On mi się Mega podobał, a do dziwna, no jak widać nie mam żadnego skina i no jest mega fajny. Ja sobie go właśnie kupiłem. Jeszcze trochę sobie go wbiję na 11 poziom i będę mieć hyperkę do użycia, bo mam hyperkę, tylko nie mam go na 11 poziomie. Jakby chcieli, to tak się moje konto prezentuje. I jak chcecie, to możecie mnie zaprosić do znajomych, kto chce. Ja chętnie przyjmę. No trochę tu znajomych mam. 220, no trochę ich mam. To by tutaj sobie jeszcze jakąś gierkę bonusową zagramy. Na przykład zadymę, tutaj jest fajna mapka. Może weźmiemy jakąś postać. Na przykład coś fajnego. Weźmy może Stu. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Taka jedna bonusowa gierka, no bo jedna gierka to jest za mało. A ja chcę, żeby mój się kanał dobrze, fajnie rozwijał. Więc zagrajmy. Może być ciężko. No chociaż ten będzie ogarnia, to będzie git. Dobra. Może jeszcze wleci filmik, jak będę wbijać mityka kolejnego, ale nie wiem jeszcze. Ale bardziej jest, może taki filmik będę nagrywać, jak będę bardziej zaawansowany. No bo no w stylu nie jestem też taki zły, jestem dobry, ale no będzie trochę ciężko nagrać, bo trochę ciężko się gra, jak się przegrywa, to też się dużo minusuje. A tym bardziej jak ma się już dużo razy wbitego na przykład mityka, zależy, no po prostu ogólnie teraz gracze są lepsi, nie ma nubów, więc ubijemy dobra. Będzie ciężko to wygrać z nimi, nawet trochę ogarniają. Dobra. Dobra, ten koleś kupił tą nitę. No łap to. Widać, że auto aima używa, bo od razu wywalił piłkę. Dobra, gol. Nie wątpiłem, że to wleci, ale się udało. Jeszcze zaraz bramki nie. Nie. Ja pierdzielę. Proszę, zrobić się ktoś. O Jezus. Takie właśnie są rondony. Wykierować gierkę i jeszcze. Dobra, jeszcze nie wszystko stracone. Bo nigdy, zawsze jak ktoś drużyna strzeli, to zawsze się poddaje. Walczmy do końca.
Dobra. Podajcie, proszę. Zabijcie i podajcie. Dobra, pięknie. A nie, on nie zginęła. Dobra. Teraz mam ulta, mam ulta. Nawet jak raz walnę, to ja będę miał ulta. To jest teraz, to jest ten moment. Teraz albo nigdy. Co jest? Jak to nie wleciało? Nie. Teraz była taka szansa. Chcę tam było poczekać. Ładnie. Nie. Dobra. Ładnie. Warto się nie poddawać. Warto walczyć do końca. Dobra. Jeszcze taki bonusik, gierka wygrana. Nic bardzo fajnego nie dostanę, no bo tu nie było na pucharki. No to co? 42 tysiące pucharków osiągnięte. No to jeszcze przypomnę, żeby zostawić lajka i subskrypcję i napiszcie może w komentarzu jakąś serię, bo mam zamiar nagrywać serię z kolegą i może jeszcze odcinki wlecą z kolegą, zobaczymy. I na razie się żegnam i do następnego filmu, jak będę wbijać 43 tysiące pucharków. Siema!